Jak to szło? Trzymaj.
Trzymaj.
Ale nie, po ukraińsku.
Ja pojechał.
Jak?
Держи.
Dzierży. Один, dwa, trzy, dzierży.
По-російську держи.
Ty mnie rosyjskiego uczysz?
По-українську тримай.
Ty mnie rosyjskiego, k***a, ty się polskiego uczysz, a nie mnie tu rosyjskiego uczysz.
Ну добре, по-українському тримай.
Po treningowej wpadce z hamulcami, gdzie Fabianowi wpadł hamulec, zrobiliśmy kompleksowy serwis układu na przodzie i teraz odpowietrzamy, jak widzicie.
Упала.
Один, dwa, trzy.
Еще раз.
Jeszcze raz.
Один, dwa, trzy.
Główny mechanik BMW.
Качай.
Один, dwa, trzy.
Ciekawostka jest taka, że nasz główny mechanik, który buduje tą BMW, jeździ Audi TT.
1, 2, 3.
<laughs>
На чим?
Audi TT.
А, ну так.
A to przejściowo.
Ну так, чистьово.
My szykujemy się tak jak widzicie, BMK ma zrobioną pokrywę zaworów, ponieważ gdzieś tam mała nieszczelność, sprawdziliśmy wtryski, zrobiliśmy nowiutki intercooler, do tego cały osprzęt intercoolera, węże, pierdółki, teraz odpowietrzamy układ hamulcowy, nowe tarcze, nowe klocki i jedziemy w VTEC Cup. Zapraszam Was już za chwilę na płycie Silesia Ringu. Polski dotarł na Silesię, bo nie chcieli mnie zabrać ze sobą, ale jestem.
Teraz nagrzewa.
Tak.
Wąski.
Siema.
Silesia ring.
Nie taki wąski, jak go malują. Przyjechaliśmy, okazało się, że Marek nie zatankował i wracamy do domu. Także dzięki bardzo, widzimy się za rok. Szybki test wydechu.
Jeszcze raz, czekaj.
Dobra. Ile mamy? Co, dostałeś opierdziel na limiterze?
Ty, 93 decybele. No, ja myślałem, że jakieś 86 będzie 7.
A jednak szerszeń taki głośny.
Co pokażę?
Witamy Was wszystkich na pierwszej rundzie vtec Cup Poland w sezonie 2024.
VTEC Cup w sumie zgromadził około setki startujących. Mamy tu wszystkie klasy, grupy Open, tak jak widzicie. Mamy Lamborghini, mamy M3, mamy M4, mamy Supry, MK4. Widzę jakieś VTEC-i, znaczy Typery, Hondy Civic, oczywista sprawa. Widzę GTR-a, widzę E36 na 3 litrówce. VTEC Cup, runda na Silesia Ring, czas start. O, grupa taka spoko.
Ty, same BM. No.
Znaczy jesteś w rodzinie, nie?
Tak. Już tam już powiedziałem panu, nie? Mówię, co, na zimówkach? To patrzam w lusterka i puszczam żółtą BMW.
No, bo w motorsporcie o to chodzi, że musicie na rajd przyjeżdżać z tatą, tata wam załatwi. Najważniejszy aspekt, odpalamy onboard. Klik i już nie ucieknie.
Dobra będzie jazda.
Niech jedzie. Co by się nie działo, ma jechać, nie?
Łyka, łyka ich tam.
O to chodziło.
Michael, mów do mnie, co się stało? Co się stało?
Nic, wymieniłem opony.
Hamulec nic nie cieknie?
Nie, hamulec nic nie cieknie.
Ale turbo żyga.
Turbo cieknie.
Po pierwszej sesji Fabian w swojej klasie jest drugi. Jego przeciwnikiem M2 z bodykitem wymyślnym, ale cacy. I z tego co pamiętam, trójeczka, nowiutka, ale fabryka seria, bez żadnych upgrade'ów, także dieselek czas na ten moment po pierwszej serii 2.04. Może być lepiej. Ten wyścig na pewno pokazał nam, co musimy wymienić.
Temat, jaka turbina буде?
I za półtora koła się dogadam.
Jaka będzie?
Гібрида.
Hybrydowa?
Ja już z tego wszystkiego zgłodniałem.
Słyszałeś plan do BMki?
Tak, słyszałem. Bardzo mi się podoba.
Ale nie mówię o hybrydowej turbinie.
A jak...
Wyciągają lampy, żebyś był lżejszy i ci tylko soczewki z AliExpress chcą takie dać i zaślepki plastikowe. Farba na wysoką temperaturę, lakier.
Ale nie wziąłem pod uwagę, że
O! Tu już chyba tylko kominkowa da radę.
Honda.
Dobra, jako że mamy teraz długą przerwę, to idziemy sobie do boksu sprawdzać.
No to sprawdzam, co chłopaki привезли. I zobacz zawieszenie jakie.
Jest Everest.
Fajna rzadka wersja
A to akurat,
Yaris.
ale
Toyota, ale sportowa wersja. Którą?
hondziawki od Marcina Markowicza. A raczej podopieczni Marcina Markowicza na dzisiejszy wyścig. Którą byś brał, GR czy Hyperę?
Zobacz, ma ładnie fotele już w środku z zawodu.
Tak.
Ma fajną desку.
Starodawne przysłowie mówi, nie ma dobrego ścigania bez szamania. Dobra, kolejna runda vtec Cup za nami. Jedyne co, pompa wakuum po tym wyścigu do wymiany. Turbina działa na 30%, bo się leje, więc zamawiamy hybrydową. Następne upgrade'y, następne wyciągnięte doświadczenie z tych wyścigów. Jeżeli chodzi o zawody vtec Cup Poland, Mistrzostwo Świata, jeżeli chodzi o załogi, jakie tu przyjeżdżają, o całą organizację, o logistykę całego tego turnieju, ale co najważniejsze, atmosferę. Pogoda, choćby padało, to i tak wszyscy uśmiechnięci, każdy pomocny, dookoła wszyscy zadowoleni, pełni energii, samochody przygotowane na 110%. Polecam, jak najbardziej. My będziemy na pewno częściej tutaj bywać.
Poproś panów i panie, żeby subskrybowali, jak już cię oglądają.
I do notariusza. Subskrybujcie, oglądajcie, lajki, wszystkie tam, co tam jeszcze trzeba.
I co tam, co tam? Zdrowia, szczęścia i 5 zł.